Cześć kochani, tu Titinka. Serdecznie Was witam na kanale Lexi Design i zapraszam Was dzisiaj na krótki film, w którym zrobimy sobie kartkę z lecącym Mikołajem. Użyjemy w tym celu papiery z kolekcji Christmas in Town. To jest papier numer 4. Będę używać tej części i zaraz Wam pokażę, jak to zrobimy. Przygotowałam sobie bazę DL i użyjemy jej w poziomie. Mam też paski z kolekcji Christmas in Town i tutaj mam napisy, tu mam takie domeczki, które mi się teraz przydadzą. Na początek dotnę papiery. Ta część pozostanie bez zmian. Na tej będziemy układać kompozycję. I na początek wytnę sobie te domki, które przygotowałam sobie tutaj. Będziemy ich używać. I zaraz będziemy po ułożeniu kompozycji pokażę Wam, co zrobimy z tym dalej. Będzie nam potrzebny lecący Mikołaj, wytnę go z czarnego papieru. Mikołaj będzie tutaj na górze, a na dole będą domki. O, tak to będzie. Świetnie. Zobaczcie, tak będzie się to prezentować. Dobra. To jest w porządku. To na razie zdejmujemy. I potrzebna jest mi linijka. I teraz tak. Ten napis ma grubość prawie 2 cm. I teraz biorę sobie matę do wycinania i wytnę tę część wyrysowaną. Dobrze. I teraz, moi drodzy, będzie nam potrzebny jeszcze, o tu się nie dotarło za bardzo. Będzie nam potrzebny jeszcze pasek trochę grubszego, może być białego papieru. O, on sobie będzie tu jeździł. O, dobra.
I teraz, kochani, co robimy? Bardzo ważne jest, żeby obkleić teraz tę część kostkami dystansującymi. To jest nasz punkt numer 1. Jak widzicie, naklejam kostki dystansujące na naszej górnej warstwie. Robię to dość często, bo będą one musiały poprowadzić ten napis. Jakby to teraz abstrakcyjnie nie brzmiało, to tak właśnie będzie. Tutaj się mieszczą. O, zobaczcie, tak. I tu raz. Wydaje się, że nakleiłam tego sporo, ale nie przejmujcie się tym. Tak być powinno na tym etapie. I teraz tak, ten pasek będzie naszą częścią ruchomą. On będzie wyjeżdżał w tę stronę. Tutaj jeszcze go zablokujemy, żeby nie wyjechał za daleko. O, widzicie, zablokowałam go kostkami. On będzie się poruszał w ten sposób. I teraz najważniejszym momentem jest naklejenie tutaj napisu Wesołych Świąt. I ten napis będzie, zaraz muszę zaznaczyć sobie gdzie. O. Dobra. Tu go zaznaczyłam, mam nadzieję, że zaraz znajdę to zaznaczenie. Naklejam go po prostu klejem na tym dolnym papierze. I powoli będziemy mogli przejść do przyklejania. Naklejam go na tym dolnym papierze. Świetnie. I teraz będzie można przejść do przyklejania tych elementów. Na początek przykleimy tło do bazy. Zobaczcie, o tak. No to wszyscy znamy i umiemy to zrobić na pewno. Pierwsza część zrobiona. Teraz naklejamy tę część z dziurką <laughs> na nasze tło. W związku z tym, że na dolnej części naszej kartki będę naklejać kompozycję, podkleję go sobie resztką takiej tekturki. O, będzie bardziej trwała i na pewno te elementy będą się dobrze trzymać. Przyklejamy.
Zobaczcie, gotowe. Tu wjeżdża nasz pasek. Świetnie. On tu odrobinę wystaje celowo. Tu teraz nakleimy Mikołaja z reniferami. O. I nakleję go oczywiście kostkami dystansującymi, tak porządnie dosyć, żeby on się odpowiednio trzymał. Zobaczcie. Słuchajcie, zrobimy tak. Tu delikatnie zablokujemy całość gwiazdką, żeby nam za daleko nie wylatywał ten Mikołaj. Może zróbmy to też na kostce. O. Dobra. Ok. Świetnie to się prezentuje. O. Dobra, pięknie. Tu się przesuwa nasz piękny Mikołajek. Tutaj nakleimy piernika, żeby to za coś wyciągać. Zobaczcie, na tej części nakleję piernikowego ludka. Troszeczkę ją tu muszę przyciąć, tak delikatnie.
Proszę bardzo, jest pierniczek nasz piękny. No i teraz przechodzę jeszcze raz do ułożenia tej dolnej kompozycji z domeczkami, żeby to wszystko się świetnie tutaj poskładało. O. I teraz tak, te dolne na pewno tu zrobię tak, żeby choinki za nich wystawały. Tak na granicy, żeby tu wystawały z nad dachów te choineczki w tle, które są przeurocze. Tu przykleję te duże. No tego bałwanka już chyba odpuszczę. Wydaje mi się, że to już jest ok. Tu mi jeszcze czegoś brakuje. Jeszcze jakąś gwiazdkę bym tu dała. Tak, tu gwiazdkę potrzebujemy. Ok. Wydaje mi się, że tego już wystarczy. Teraz potrzebuję śnieg. Zobaczcie, można to nakładać patyczkiem albo małym pędzeleczkiem, jak tam Wam wygodniej. O, zacznijmy tu od dołu może. Będzie chyba trochę łatwiej. Zobaczcie, tak się prezentuje nasza zaśnieżona karteczka z przelatującym Mikołajem. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się podoba i stworzycie swoje karteczki z takim sliderem, z napisem. Może być Mikołaj, mogą być też inne motywy na tym. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się podobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takiej kartce. No i mam nadzieję, że już niebawem pokażecie swoje projekty z takim przesuwanym elementem. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!